Cześć, witam Państwa serdecznie w 18. odcinku naszego podcastu realizowanego w ramach projektu Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Nazywam się Olgierd Dobrowolski, a dziś zamykamy naszą trylogię poświęconą warszawskim dzielnicom. W poprzednich odcinkach omówiliśmy m.in. Śródmieście, Pragę, Wolę, Ochotę, Żoliborz, Mokotów, Wilanów, Bemowo, Bielany i Białołękę. Tym razem skupimy się na kolejnych sześciu dzielnicach: Targówku, Wawrze, Ursynowie, Ursusie, Rembertowie i Wesołej. Postaram się przedstawić ich charakter, historię, dane statystyczne, ofertę kulturalną oraz to, co sprawia, że każda z nich jest inna od pozostałych. Zacznijmy od Targówka, dzielnicy położonej w północno-wschodniej części Warszawy, na prawym brzegu Wisły. Targówek zajmuje powierzchnię około 24 km2 i liczy ponad 120 tysięcy mieszkańców, co czyni ją jedną z bardziej zaludnionych dzielnic. W jej skład wchodzą m.in. takie obszary jak Bródno, Targówek Mieszkaniowy czy Zacisze. Historia Targówka sięga jeszcze czasów, gdy był on oddzielnym przedmieściem stolicy, a w okresie PRL-u zabudowano go blokami mieszkalnymi z wielkiej płyty, tworząc duże osiedla, takie jak Bródno, które dzisiaj jest jednym z największych i najbardziej rozpoznawalnych. Powstanie drugiej linii metra, która dociera do Targówka, znacząco poprawiło komunikację z centrum i innymi częściami miasta. Targówek coraz częściej postrzegany jest jako dzielnica, która łączy atut dobrze rozwiniętej infrastruktury miejskiej z wciąż stosunkowo przystępnymi cenami mieszkań. W latach 2020-2022 powstały nowe inwestycje, a plany rozbudowy transportu publicznego sprawiają, że dzielnica staje się atrakcyjniejsza dla młodych rodzin i osób poszukujących stabilizacji. Targówek oferuje szeroką gamę szkół, przedszkoli, placówek kulturalnych, np. Teatr Rampa, Dom Kultury Świt oraz dostęp do terenów zielonych, takich jak Park Bródnowski czy Lasek Bródnowski, gdzie można aktywnie spędzić wolny czas. Przenieśmy się na południowo-wschodnią część miasta, by poznać Wawer, największą dzielnicę Warszawy pod względem powierzchni, wynoszącej ponad 147 km2, lecz zamieszkałą przez niespełna 80 tysięcy osób. Wawer to enklawa zieleni, lasów i rezerwatów przyrody. W dużej mierze zabudowany jest domami jednorodzinnymi i willami, co nadaje mu bardziej przedmiejski charakter. Wawer niegdyś był obszarem wiejskim, stopniowo anektowanym przez miasto w XX wieku. Dziś składa się m.in. z osiedli takich jak Falenica, Międzylesie, Radość, Miedzeszyn czy Anin. Wiele z nich ma urok małych miasteczek, z własnymi stacjami kolejowymi, linia Otwocka, sklepami, kawiarniami i klubami sportowymi.
Mieszkańcy Wawra cenią sobie spokój, ciszę i kontakt z naturą. Las Kabacki, Mazowiecki Park Krajobrazowy, liczne trasy rowerowe i piesze zachęcają do weekendowych wycieczek. Wawer jest jednak oddalony od centrum, co oznacza, że dla osób dojeżdżających do pracy w Śródmieściu czas dojazdu może być dłuższy. Niemniej jednak z roku na rok poprawia się infrastruktura drogowa, a plany rozbudowy szybkiej kolei aglomeracyjnej mogą ułatwić codzienną komunikację. Pozostańmy na południu i zajrzyjmy na Ursynów, dzielnicę, która powstała w dużej mierze w latach 70. i 80., gdy budowano ogromne osiedla z wielkiej płyty, mające pomieścić napływających do stolicy mieszkańców. Ursynów zajmuje powierzchnię około 43 km2 i liczy ponad 150 tysięcy mieszkańców. Jego charakterystyczną cechą jest linia metra, pierwsza w Polsce, która od lat 90. znacząco ułatwia dojazd do centrum. Ursynów jest często postrzegany jako sypialnia Warszawy, ale to tylko część prawdy. Obok bloków pojawiają się nowe inwestycje, kameralne osiedla i infrastruktura sportowo-rekreacyjna. Na południowym skraju Ursynowa znajduje się Las Kabacki, rezerwat, w którym mieszkańcy biegają, jeżdżą na rowerze i uprawiają Nordic Walking. Na Ursynowie działa wiele szkół, przedszkoli, klubów fitness, basenów. To dzielnica, w której żyje dużo młodych ludzi, rodzin z dziećmi i co ciekawe, wskaźniki bezpieczeństwa i jakości życia są tu relatywnie wysokie. Wiele osób docenia fakt, że pomimo wielkomiejskiego charakteru Ursynów oferuje też przestrzeń dla aktywnego stylu życia i relaksu wśród zieleni. Popularne są m.in. targi lokalnych produktów, biblioteki, kluby sportowe i inicjatywy integrujące społeczność. Takie połączenie sprawia, że Ursynów jest jedną z najbardziej pożądanych dzielnic mieszkaniowych w Warszawie. Przenieśmy się teraz na zachód, do Ursusa, dawnej podwarszawskiej miejscowości, anektowanej do miasta w 1952 roku. Ursus zajmuje nieco ponad 9 km2 i liczy około 60 tysięcy mieszkańców. W okresie PRL-u Ursus był kojarzony z fabryką traktorów, zakładami mechanicznymi Ursus, które nadawały ton życiu tej dzielnicy. Po 1989 roku fabryka podupadła, a wiele obszarów poprzemysłowych poddano rewitalizacji. Dziś Ursus to dzielnica, w której szybko powstają nowe osiedla mieszkaniowe, centra handlowe, szkoły i przedszkola. Ceny nieruchomości bywają tu niższe niż w centrach dzielnicach, co przyciąga młodszych mieszkańców szukających tańszej alternatywy. Atutem Ursusa jest poprawiająca się komunikacja. Rozwijane są połączenia kolejowe, pociągi dojeżdżające do centrum w kilkanaście minut oraz drogi. Ursus z jednej strony pozostaje zatem obszarem o silnych tradycjach robotniczych i pamięci o przemysłowej przeszłości, a z drugiej strony staje się nowoczesną dzielnicą dla tych, którzy doceniają spokój i relatywnie przystępne koszty życia. Przenieśmy się na wschód i południowy wschód. Rembertów to dzielnica znana z Akademii Sztuki Wojennej i silnych tradycji wojskowych.
Obejmuje obszar około 19 km2 i zamieszkany jest przez ponad 20 tysięcy osób. Rembertów zachowuje bardziej podmiejski charakter. To tereny zalesione, luźniejsza zabudowa, a także spokój, którego brakuje w bardziej zurbanizowanych częściach miasta. Choć dojazd do centrum bywa wyzwaniem, konieczność korzystania z kolei lub samochodu, wielu mieszkańców ceni właśnie to oddalenie, pozwalające na spokojne życie, bez wielkomiejskiego zgiełku. Liczne inicjatywy lokalne, kluby sportowe, biblioteki i domy kultury integrują społeczność, dbając o relacje między sąsiadami. Na koniec przenieśmy się do Wesołej, dzielnicy o powierzchni około 22 km2 i ponad 20 tysiącach mieszkańców, położonej w południowo-wschodniej części Warszawy. Wesoła przez lata była odrębną miejscowością, dołączoną do stolicy dopiero w 2002 roku. Cechą wyróżniającą Wesołą jest niski stopień zurbanizowania, duża ilość terenów leśnych, czystsze powietrze i kameralna atmosfera. Mieszkańcy Wesołej często czują się bardziej jak w miasteczku niż w dużym mieście. Mają własne sklepy, usługi, szkoły i biblioteki, a jednocześnie ciszę i kontakt z przyrodą. Budownictwo jednorodzinne i niewielkie osiedla sprawiają, że dzielnica ta jest wybierana przez osoby, które chcą zachować dystans od wielkomiejskiego tempa. Komunikacja opiera się głównie na kolei aglomeracyjnej i autobusach. Podsumowując, Targówek, Wawer, Ursynów, Ursus, Rembertów i Wesoła to kolejna odsłona warszawskiej mozaiki. Targówek gęsto zaludniony, z wielką płytą i coraz lepszą komunikacją, metro. Wawer rozległy i zielony, domy jednorodzinne i prestiżowe willowe dzielnice. Ursynów nowoczesna sypialnia z metrem i dostępem do lasów. Ursus dawne miasto fabryczne, dziś szybko rozwijające się osiedla i korzystne ceny. Rembertów militarne tradycje, lasy i kameralność. Wesoła spokój, wiejski urok i bliskość natury. Każda z tych dzielnic wpisuje się w inne potrzeby mieszkańców i tworzy wyjątkowy wzorzec miejskiej tkanki, w której można znaleźć miejsce odpowiadające własnym priorytetom. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o poszczególnych dzielnicach, przeanalizować statystyki demograficzne, sprawdzić dostępność szkół, przedszkoli, parków czy transportu publicznego, zapraszam na naszą stronę internetową www.centrum-legalizacji.pl. Znajdziecie tam materiały i artykuły przydatne dla cudzoziemców chcących lepiej zrozumieć polską stolicę. Zachęcam do wypełnienia ankiety, która pomoże nam lepiej poznać Państwa potrzeby i preferencje. Polecam też śledzenie naszych profili w mediach społecznościowych, gdzie regularnie dzielimy się ciekawostkami, nowinkami i praktycznymi poradami. Dziękuję, że byliście ze mną podczas tej trylogii o warszawskich dzielnicach. Mam nadzieję, że ten odcinek pozwolił Państwu poznać Targówek, Wawer, Ursynów, Ursus, Rembertów i Wesołą, a tym samym zrozumieć, jak niezwykle różnorodna jest Warszawa.
To miasto, w którym obok nowoczesnych biurowców i luksusowych apartamentowców znajdziemy zielone enklawy, osiedla niskiej zabudowy, historyczne peryferia czy obszary o unikatowym charakterze. Wybór dzielnicy do zamieszkania czy odwiedzenia zależy od tego, czego szukamy: bliskości centrum, kontaktu z naturą, cichego zakątka czy intensywnego życia kulturalnego. Warszawa jest jak wielki organizm, którego każda część ma swoją rolę, funkcję i energię. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się innym aspektem polskiej rzeczywistości, interesującym szczególnie dla cudzoziemców chcących odnaleźć się w naszym kraju. Program podcastowy sfinansowano przez Narodowy Instytut Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego ze środków Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata 2018-2030.